Witam, witam bardzo serdecznie w Modern Warfare dwa Open Beta na P C. Yy, zagrałem jeden mecz do tej pory, więc yy, dopiero się tutaj uczę, odkrywam, co się dzieje. Nic nie ustawiałem w postaci, klasach, to dopiero później sobie ogarnę. Yy, ustawiłem sobie tylko opcje grafiki i tak dalej. Yy, jaką klasę? Weźmiemy sobie na razie szturmowca. Nic mi się tu nie podoba w zasadzie w tej klasie, w sensie zupełnie inne perki bym poustawiał, ale przemordujemy się. Dobra.
Switching mags.
Chyba mam jakiegoś zawodnika, coś mi się tak wydaje. O, słyszę pode mną gościa. Wszystko tak wyraźnie słychać w tej grze. I bardzo ładnie wygląda swoją drogą. Assistance. Ajajaj. W ogóle ta czcionka, która się pojawia, jak zdobywam P D przy celowniku, na przykład teraz plus dziesięć, wydaje mi się, że jest identyczna jak w starym Modern Warfare dwa tysiące dziewięć. Modern, Modern Warfare dwa, tym klasycznym Modern Warfare dwa. Dobrze go słyszałem. Jeszcze mamy plecy. Kurwa. Mam go.
Changing mags.
Coś a la Predator udało mi się zdobyć. Mm, tylko teraz... O fuck. O, jeszcze jeden! Dobra. Wszystko teraz pozdobywałem. Nice.
Got this sniper.
Żyj ołów. Ajajaj, kurde, ale to było dobre. Mamy wina. Jak po pierwszej gierce, ja się czuję dobrze. Tutaj kłaniam się nisko i cieszę się, że y, tak to rozwiązano, a nie tak jak w Battlefieldzie ostatnim. Są frakcje. Okej. Kałaszka nosi, ale no tego się w sumie spodziewałem. Niemniej w takich korytarzach może się zdać. Tutaj nie wiem, czy nie będzie za duży dystans na niego. DDoS. Mogę DDoSować kogoś? Jak to działa? Nie, nie wiem, co zrobiłem. Muszę później poczytać o tych wszystkich gadżetach. Ja podejrzewam, że i tak w większości będę korzystać z martwej ciszy. Przez zasłony, dojechany. Ty, fajny jest ten kałaszek, podoba mi się.
Requesting recon flyover.
U A V on station. Tu mamy jednego gościa, idę po niego. Father! <laughs> Na mnie czekał.
Kurwa mać. Tam dalej pewnie jest Father. Albo nie, spierdolił. Poszedł dalej. Nie, tu jest! Co za father. No, takie pojedynki strzeleckie, powiem wam, że nawet jak ja zacznę strzelać później, to i tak kałaszkiem jestem w stanie się wybronić i wygrać takie starcie. Jeszcze jeden. Nie! Nie, nie chciałem tu chodzić. Aaaa! Podoba mi się na razie. O! Nice. Zajebist. Polecam na start klasę numer trzy. <laughs> Cholera, nie ja zabiłem. Fuck, muszę się przełączyć, mam tylko piłę. Chyba że komuś za zapierdolę broń. Uwaga! Rakieta poszła. O, fuck, tam jest gość. Dawaj brońkę. O Boże, ty masz to gunwo. Chyba że teraz po prostu mi dużo lepiej idzie, bo mi mapa pasuje. Na, na takie bliższe kontakty, bliższe dystanse. Lepiej mi się gra. Ale oro, idziemy, idziemy. Przez melony dostał. Kto mieczem wojuje, czyli jego bronią go zabiłem. Ale to zrobił! Lecimy, majstry! Już mi się podoba. trzynaste zabójstwo. To się seria trzynastu zabójstw już. Jest! Zajebiście. czternaste zabójstwo z rzędu. Aaaa, fuck! Jak fajnie wszystko słychać. Widać, że to jest, kurde, zrobione porządnie. Modele broni wyglądają porządnie. Biega się porządnie. Wszystko jest takie responsywne, nie, nie jest takie sztywne. Domyślne klasy. I jeszcze raz walimy tego prześladowcę. A jeszcze, a może Sokole Oko jeszcze zagramy, jak już testujemy. Strzelając z tego trzeba być niesamowicie celnym. Nie wiem, czy mi to się uda. W sumie jak już mamy taką broń na troszeczkę dalszy dystans, to może przeniosę się na prawą flankę. Dobra, wychodzę przez te drzwi, zobaczymy, co się stanie. Halo? Dobra, jest pierwszy frag z tego. Dobra, to jest broń, która wymaga skilla, a ja tego skilla nie mam. To jest chyba taka najlepsza na, na ten moment mapa do posnajpienia. Bo widziałem, oglądałem tego streama, co Izak był w Los Angeles na tej prezentacji pierwszej i mu się dobrze ze snajpą grało. Tylko że on nie grał z tym dźwigniowym tutaj, tylko z jakąś chyba ciężką snajpą.
Wiecie, co jeszcze jest zajebiste, jak teraz gramy w tą betę? Dopiero zaczęliśmy. Że nikt jeszcze nie wie do końca, co jest dobre, a co złe, co jest badziewne, czego nie używać, czego używać. Także wszyscy latają z różnymi rodzajami broni. No, ale potem gracze odkryją, nie? Która broń jest bardziej opłacalna, która jest mniej opłacalna. Zjebałem. Dobra, ryzyk fizyk. Snajpa, snajpa, lecimy. Na zapas mamy jakieś S M G, więc w razie czego jakby snajpa nie pykła, nie podeszła, to się przełączam na to ustrojstwo. Tu po snajpie! Patrzcie, co się dzieje. Tam jest chłop, ja go zabijam. Tak powiedziałem, tak, jak powiedziałem, tak zrobiłem. Teraz moje claymory na pewno... O fuck, czekajcie, inspekcję zrobimy, właśnie. Te modele są po prostu zajebiste. Pociski też wyglądają na potężne, no ale to jest potężny kaliber. To nie jest dobra mapa na snajpy, ale chuj, trudno. Losing B? Ja może zesnajpię kogoś na tym B.
Friendly U A V on station.
Zesnajpiłem, widziałem główkę. <laughs> Znowu widział główkę. Nice. Znowuż ten szał bojowy dostępny. Odpalamy. Idziemy przejmować B. Na razie wszystkie mapy mi się do tej pory podobają. Są bardzo zróżnicowane wizualnie, nie? Na pewno robią lepsze wrażenie, pierwsze lepsze wrażenie niż te, które były w becie wtedy w Modern Warfare dwa tysiące dziewiętnaście. Leży.
Requesting recon flyover.
Puszuję. Cover me. Przecież jak Nejda nawet wyciągał. Dobra, nice. Dobra współpraca, chłopaki. To mi się podoba. I teraz Predatorek. Wiem, że to się nazywa inaczej, ale ja to będę mówił na to Predatorek, bo to od zawsze był Predatorek. Tu mamy jakiegoś kandydata do ustrzelenia. Uwaga! Jep! Nawet blisko mnie to było. W ogóle mi się wydaje, że teraz seria Modern Warfare chce tak troszeczkę udobruchać graczy, którzy kiedyś na przykład zagrywali się tylko w B F-y, a teraz nie mają jak się zagrywać w B F-y. No chyba, że chcą przecierpieć. Tylko na razie ciężko mi się do czegokolwiek przyczepić, nie? Ale to są dopiero początki. Teraz widzę, że są lekkie lagi, ale mam nadzieję, że to się wyreguluje za moment. Dobra, mamy go. Stream płynnie, no to no. A niestety chyba serwerki. Ło! Hehe, siema! U mnie czysto. No, pokaż się. Wiem, że tam jesteś.
Wow. A, jest to, to jest ta nowa mechanika, że możesz sobie przycupnąć na krawędzi i sobie postrzelać. Dobra. Jezu, nie strzelaj do mnie!
Switching mags!
<gasps> Mogę rzucić to gówno. Jak to aktywować? Jest! Edek! Władca kredek! Tu mnie kameruje. Aha! O fuck. Kurde, no słyszałem go. Wiedziałem, że biegnie dwóch. Patrzcie, zabili go. Nice. Jednak M K to jest kuźwa M K. No, dobrze, Kondachi. Wreszcie coś się udało. Inspekcję zrobimy. I animacje są, kurde. Semtexa mi przyczepili do Edka. Ty, no teraz mam zagwozdkę, czy brać to, czy jednak martwą ciszę. Emeczka spoko, jest. Dobrze, Kondachi. Ale Edek też się świetnie spisał. Okej, fall back, fall back. Menu główne. Ja mam bardzo pozytywne wrażenia, jakieś highlightsy może skleję i wrzucę to na tubę, albo nawet też samego streamka na tubie zrobię, jeszcze zobaczymy.